W tym pozdrowieniu jeszcze powitamy się, ponieważ jest to czas paschalny, to zesłania Ducha Świętego. Dzisiaj gromadzimy się w dniu szczególnym dla Podkarpacia, bo 31 lat temu święty Jan Paweł II był z pielgrzymką w Rzeszowie. Tak patrząc na roczniki obecne tutaj na mszy święte, to chyba wszyscy mieli jakąś łączność albo osobistą poprzez udział w celebracji na Błoniach w Rzeszowie, albo przez transmisję telewizyjną z tego spotkania.
Dom, gdzie urodziła się matka Karola Wojtyły, Emilia Kaczorowska, Żydówka.
Dzisiaj wspominamy ten moment Jana Pawła II, a także jego nauczanie mówiące o tym, by być dobrym chrześcijaninem i godnym tego imienia.
2 czerwiec 2022, rocznica urodzin polskiego papieża Benedykta Piusa X,
Witam bardzo serdecznie wszystkich czcicieli świętego Jana Pawła II. Naszej modlitwie będzie przewodniczył dzisiaj ksiądz kanonik Adam Kaczor, proboszcz z Medyni Bukowskiej, a tak prywatnie dla mnie to rodak rzeszowski, kolejny, który w tej serii tegorocznej będzie przewodniczył naszym modlitwom, a także wygłosi Słowo Boże.
rocznica urodzin polskiego Nobla Jabłonowskiego. A tutaj dzisiaj jest dziękczynienie za człowieka, którego nazywano Janem Pawłem II, który odwiedził Polskę 2 czerwca w
Także witam księdza Łukasza Kramarza, naszego rodaka, który również jest wielkim czcicielem świętego Jana Pawła II i przybył na nasze dzisiejsze modlitewne spotkanie.
1979 roku, jak również 2 czerwca
Pozdrawiam Was, czciciele świętego Jana Pawła II, którzy przybyliście do naszej wspólnoty parafialnej z różnych miejscowości, a także Was, drodzy parafianie, którzy wiernie trwacie przy świętym Janie Pawle II.
2020 roku. Trump był
Dzięki transmisji telewizyjnej, telewizji Fara i radiu pozdrawiam wszystkich czcicieli łączących się z przebiegiem naszej dzisiejszej modlitwy i zapewniam Was o naszej modlitwie, waszych intencjach.
w Waszyngtonie w Międzynarodowym Wielkim Sanktuarium Jana Pawła II. Tu mamy Kościół Bożego Miłosierdzia.
Także polecamy Ukrainę, prośbę dla niej o dar pokoju, a także potrzebne siły, łaski, moca dla księdza arcybiskupa Mieczysława, który posługuje na miejscu, przyjmując uchodźców, zabezpieczając ich potrzeby, ale także udziela się w tym szczególnym czasie tutaj w Polsce poprzez celebracje związane z rocznicami pobytu Jana Pawła II na Podkarpaciu.
Najstarszy Kościół Bożego Miłosierdzia z 1555 roku.
Msza święta dziękczynna za kanonizację świętego Jana Pawła II, udzielone łaski z prośbą o spełnienie kolejnych próśb, które dzisiaj będziemy zanosić do Pana Boga za przyczyną świętego Jana Pawła II.
Tak niszczy się naród polski.
Nasz rodak ksiądz Łukasz odprawia mszę świętą dziękczynną w 18 urodziny Mateusza Kudysza.